Siema, siemaneczko, z tej strony Agro_YouTube i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z serii jeszcze nie mam nazwy, pomysłu na nazwę, ale tutaj mam gospodarstwo, już nie będę go przedstawiał, bo trochę mnie czeka roboty. Mam tam sobie jakieś maszyny. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie chociaż dźwięk dobry, ale no nie wiem. Dobra, włączam światło i jadymy. Oczywiście gram sobie na Szpakowie. FS22. Ktoś bardziej chciał, właśnie się interesował, to mówię właśnie, że FS22 i lecimy na pole z kukurydzą. Jutro przypominam, że będzie odcinek stary, czyli to będzie akurat ten stary odcinek, to będzie Życie po kolońsku, odcinek drugi. Pierwszy już był, zleciał. Jak ktoś przegapił, no to mi przykro, nie? Bo jak na razie już nie będzie w najbliższym czasie okazji. Siewnik mam już ustawiony. On tutaj już sieje. Idę zobaczyć, jak to tutaj jest siane. Nie, to nie sieje. Dobra. On to nie siał, dobra, nie włączyłem. Już nie wiem, co tu w nim włączać, ale... Oj, taka tekstura. Szkoda tekstura. Trudno, nic nie poradzę, że taka tekstura. No, ale ten MF to mój jedyny ciągnik ogólnie. Znaczy jaki MF to jest Ursus 2812. Dostaję też potężne, naprawdę potężne <clears throat> te pieniądze za nasiona. Więc od razu mówię, że... To znaczy nie za nasiona. Za mleko. O, wypadło mi słowo. Więc od razu mówię, że rozwój tu będzie szybki. Obecnie ma chyba poziom średni. Niech taki zostanie. Poziomy będą też od razu mówię losowane. W sensie takim, że na kole fortuny tam będzie 1, 2, 3 i tam jedynka to...
Jedynka to ten. Jedynka to niski, dwójka to średni i trzeci to trudny, nie? Także to było jakoś tak trochę różnorodne. Tak więc tak to będzie z poziomami trudności. I tak właściwie to teraz będziemy po prostu dalej siać, nie? Mam nadzieję, że ten ciągnik nie jest za głośno. Ale jak już chyba za niedługo to będę kupywał jakiegoś. Czekajcie, pokażę wam tutaj pola. Tu jest to pole, tu jest to i to. Albo inaczej. O takie mam tutaj pola. I tak tutaj mam chlew i tak dalej, oborę. I jak już to, nie wiem, jak już to chyba będę dokupywał po prostu pola, nie? Na przykład takie. No ale to już wiadomo. Jeżeli ktoś się pyta jak ze żniwami, to powiem tak, że kombajnu nie mam, ale mam ojca i ojciec daje kombajn mi na żniwo, więc no. Ojciec tam ma trochę większe gospodarstwo. Ja tutaj mam takie swoje po dziadku. Ojciec nie chciał po dziadku, po prostu wziął, kupił po kimś takie trochę większe. Ale dobrze, bo chociaż ja mam po dziadku to gospodarstwo. Nie wiem, czy ja włączyłem światła? Dobra, na pewno już są wyłączone. I tutaj mam to gospodarstwo. Trochę się tutaj nakołuje, ale już się tam nic nie stanie jakoś. I trochę sobie skręcam, ale to już się tym nie przejmujcie, to tam zasiane będzie jak zasiane. Kukurydza idzie na ziarno. Nie mam pryzmy. Nie ma u mnie na pryzmę, bo są świnie i trzeba je czymś karmić. Te świnie nie wiem, jak ja będę musiał chyba kupować nowe pole, bo nie wiem, nie będę miał raczej owoców w ziemi. Bo one tam wymagają, te świnie i wymagają. Ojciec tam na przykład nie ma świń, ma tylko tam parę krów.
No i to się tam kiedyś przejdziemy, nie? Jak będę czegoś potrzebował, bo tam na niego to mogę liczyć w tych sprawach. No też tak tutaj ten Ursus tak trochę pozdarty jest, ale to już niestety jego lata już trochę już ma tych lat, nie? Jakby lata mówią same za siebie, inaczej mogę powiedzieć. Teraz tutaj sobie objadę. I teraz jeszcze tutaj raz. Ogólnie to tak trochę ostatnio nie nagrałem tych odcinków. Ja wiem, niektórym tam, już tam niektórzy mieli jakieś tam, nie będę mówił kto, przecieki. Niektórzy mieli, ale nie było daily. No w poniedziałku miało być daily, ale nie ma, nie było. Niestety. Ale no. Od teraz się zaczyna daily. W poniedziałek nie było, ojojoj, nie było czasu u mnie. Bo to od razu ja wróciłem tam do domu i to trzeba było coś, a to zjeść, a to coś tam jeszcze nauki, co, czy co i wiadomo. No i tutaj trzeba siać dalej, nie? Czekaj. Muszę wyjść. Zobacz sobie jak tutaj. No ale piękny ten MF. Czekajcie, wyłączę sobie aż. Czekajcie, gdzieś to tu jest. Nie będę już sobie tak robił tej całej miniaturki, tylko o tak, o zostanę już po prostu, nie. Potem może coś tam z tego właśnie zrobię. Albo inaczej. Wiem, jak to zrobię. Chudy. Dobra, nice.
I możemy jechać dalej. No, ten Ursus jak Ursus. Wiadomo. Nie jest najlepszy, nie jest najgorszy. Ale przychody za mleko mam potężne. Mogę zaraz, czekajcie, zaraz wam tu pokażę przychody. Za mleko, tak. Czekajcie, kwiecień. Sprzedane mleko. No tutaj były pierwsze miesiące, były trochę słabsze tutaj. Ale tutaj już są, no patrzcie, o takie są ceny, nie? Koszty tutaj wszystkiego, koszty mam jeszcze jakieś, ale wiadomo. Pożyczki nie mam. Tutaj macie w sumie jeszcze maszyny takie, o. I co? I to tak to wygląda, nie? A, jeszcze wam pokażę. Tu jest obora. Tutaj mam parę knurów. Ale tam mają. Zaraz im kupię paszę, bo już mi się kuku skończyła. No tutaj mają dużo gnojówki. Mleka też jest trochę i... No i siano im będę musiał dołożyć, ale to już... No to już sobie dołożę tam potem. No, ten siewnik... Jak siewnik ten do kukurydzy, on nie robi dobrej tekstury, ale wiadomo, sieje. Zaraz tam sobie jeszcze będę musiał objechać ten słup, ale zmieszczę się tu, zmieszczę. Normalnie linijka wokół. No i nice. I tutaj już sobie będzie rosnąć ta kukurydza na ziarno. Na ziarno też mi tam ojciec pożyczy kombajn. Ten kombajn nie byle takie co. O nie, on do kukurydzy. Ma bizona? Chyba bizona. Chyba ma bizona. Bizona albo forsznita ma do kukurydzy, nie wiem, którego już jest do którego.
Bo wiadomo, kombajn do kukurydzy to tam się trochę przerabia, nie? Więc to były potrzebne dwa kombajny. Chyba biznes do kukurydzy, ale nie jestem pewny tego. No to nie objadę, nie? To znaczy tak objechałem, ale powinienem tam jeszcze sobie przejechać tak w poprzek, nie? O tak jak tutaj objechałem TT. Ale no nie objechałem. Trudno się mówi. Oj, trzeba cofnąć i zaraz tutaj już będzie zrobione, nie? Tutaj to już sobie... Opa! Myślałem, że to będzie jakoś wolno iść, a to idzie w miarę szybko, nie? Dobra, i trzeba tutaj zasiać. Tutaj trzeba podsiać i o. Cofnięte i muszę nasiać. Dobra. Tak, żeby w tego druta nie wjechać. Bo on tutaj jest... Tutaj jest ogólnie pole typowo pod kukurydzę albo jakieś kartofle czy coś takiego. Pod takie, które się tym lubią dziki i sarny, bo tutaj jest właśnie ten... Tutaj właśnie ten elektryczny... Nie pamiętam, wypadło mi to słowo. Jak to było? Takie, co się tam tym na przykład krowy tak odgradzało, nie? Ale już nie pamiętam, jak to się nazywało. Nie mogę znaleźć tego słowa, nie? Ale to jest tutaj pastuch, o, pastuch. Pastuchem to jest właśnie ogrodzone i to jest właśnie idealne pod to pole. No tamtędy jak już się nawet wlozą, no to już się trudno mówi, nie? Ale jakiegoś tutaj większej może straty tutaj nie ma, nie? I dobra.
Mam nadzieję, że to tak nie będzie ta kukurydza posiana jak zboże, pomimo tej tekstury. To tak trochę mi to bardzo za gęsto by to chyba szło, choć też nie wiem, może pojedziemy na jakieś usługi, siać kukurydzę. Albo trochę tam pojedziemy do ojca, mu pomogę. W następnym odcinku oczywiście, ale no. No tutaj będzie trzeba jakieś usługi chyba porobić. No to jest dobry siewnik, nie? On wygląda na taki bardzo przestarzały, że to jest stara technologia. A tu właśnie nie. Dobra, muszę wyjść i zobaczyć. No, trzeba tam cofnąć. Zaraz tutaj sobie zrobię poprzeczniaka i będzie nice. No kukurydza na ziarno to jest akurat moim zdaniem dobre na świnie. Już je mam. Trzeba. Nie będę już tutaj włączał tych świateł, bo ja tutaj wszystko na przykład widzę, nie wiem jak wy. No ale coś mi się wydaje, że może być głośny ten ciągnik. Nie wiem, najwyżej na następny odcinek już się przyszykuję oczywiście, ale no. Dobra. Idę sobie tutaj włączę latarkę w telefonie. Dosiałem wszystko. Dobra. Tutaj odłączę. Dobra. I można jechać będzie. Oj, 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 wymusiłem pierwszeństwo. Nie zauważyłem chłopa. Już trudno, no już. Sorry, zaraz może ci gdzieś tu zjadę, nie? Ale to jest dość szybki ciągnik. Nie? Takie 28 na godzinę on jedzie. No. Włączę kierunkowskaz, bo potem za mną jedzie, nie? To... Jeszcze mnie tu może zaraz będzie chciał wyprzedzić, to już. Dobra, już sobie tutaj można bieg zdjąć ten najwyższy.
Światło włączone. Tam jest taki dołek jakiś na wyjeździe, nie wiem dlaczego. Jak widać, tak troszkę gnoju mam, nie? Będzie go trzeba sprzedać. A, no to już wam tutaj kawałek tego gospodarstwa pokażę. No i dobra. O, tutaj jeszcze mam dwie włączone. Dobra, to już... Czekajcie, to już tam wyłączę, nie? Nie, jakoś tak tego... O, w ogóle tu mam studnię taką, no. Dobra. No i to w tym odcinku na tyle. No i co? Do następnego i trzymajcie się i cześć!